Wiosna jest też okazją, by zaopatrzyć ogród w potrzebne sprzęty. W tym celu wybraliśmy się na zakupy do Wałcza. Ela ma dosyć ręcznego przekopywania ziemi, dlatego chętnie znalazłaby jakieś inne rozwiązanie. Udajemy się więc na poszukiwania.
Coś dla ciebie, Ela, prawda?
Wspaniałe, naprawdę uwielbiam takie naturalne osłonki.
Tak? No właśnie. Tylko pytanie, które? Bo te małe to takie masz. To może
Myślę, że te średnie kupiłabym dzisiaj.
dwie?
Dwie i chyba jedną na razie wezmę taką dużą.
Jedną dużą. Dobra. A te skrzyneczki, one do altany by pasowały, co?
Wspaniałe, też właśnie zwróciłam na nie uwagę. Świetne.
No to dobrze. To proszę decyzję, ile czego i idziemy dalej.
Śliczne, piękne. Myślę, że wezmę dwie takie.
Dobra. No to mamy. To zaraz do koszyka włożymy.
Piękne.
Można byłoby spędzić dużo czasu w sklepie, przemierzając alejki z towarami, jednak Ela dokładnie wie, czego szuka.
Przepraszam, mogę zapytać o to urządzenie?
Tak, słucham.
Czy to jest glebogryzarka?
Tak, dokładnie. Mamy do czynienia z glebogryzarką. Napięcie sieciowe 230 V, czyli dokładnie tyle, ile mamy w gniazdku.
Mhm.
Bardzo prosta w obsłudze, jedynie bezpiecznik oraz gaz.
A właśnie ciekawa jestem, jakie ma ostrza. Czy mogłabym zobaczyć?
Pozwolę sobie pokazać oczywiście.
Mhm.
Ostrze średnicy 22 cm, tak więc głębokość robocza jest to 11 cm.
O, świetne. Mhm.
750 W silnik, akurat do użytku domowego.
Myślę, że świetne urządzenie. Bardzo fajnie. Świetnie i szczególnie dla kobiet, tak?
Myślę, że jest to właśnie to, czego Pani szukała.
Kiedy musimy sobie ułatwiać czasami pracę.
Podążając do kas, znajdujemy jeszcze dorodne pierwiosnki i gerbery.